Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem trochę chory, ale no niestety takie życie jak się nagrywa. Tutaj tylko... O. No. Teraz właśnie przyszedłem tutaj. Matko, ale było co? Bo ogólnie jest popołudnie. Ja muszę tutaj zajrzeć, bo ogólnie trochę mi jajka przestały nieść, bo w sumie nie wiem, takie tydzień będą codzienne obowiązki u kur ozdobnych. Więc idziemy nalać wody. No, idziemy. No, ogólnie no, to jest teraz mniej jajek, ale już, o matko, co ja robię. Wylęgi niedługo będą, jak to oglądacie, to już jutro, a ja to nagrywam jeszcze w piątek, więc no widzimy się, jak naleję wody. No ja już wodę nalałem i idziemy z wodą. Jak powiedziałem, teraz jajek za bardzo nie ma. Tylko minie się ta jedna kurka, ta duża taka, ale ona jest odsadzona osobno. Taki terroryzm, terror wprowadzała w kurniku. Jest jednym kogutem agresorem. Kurkom się nie chce pić już trochę. Jedną ręką to wszystko gorzej się robi. Ale no. Czekajcie chwilę. No już woda nalana. Teraz pójdziemy po jedzenie. W dwóch takich wiadereczkach tutaj. No jestem już tutaj pod garażem. Nie wiem, czy dobrze słychać na filmikach, czy nie. Ale o, nie mam pszenicy. To jeszcze idziemy po pszenicę. O, idziemy po pszenicę. Wy nic nie widzicie za bardzo, ale no. Jesteśmy już. O, włączę lampę. Tu jest pszenica.
O, jest pszeniczka. I idziemy na dół. Tylko zgaszę lampę i idziemy. Tak, idziemy dalej. No. Tutaj teraz odkładamy, przymkniemy drzwi. I tu jest taki ten i... A, trochę taką małą miarkę paszy i pszenicę. Domieszaję trochę paszy do niosek, żeby już niesły jajka. Bo są cztery, cztery. Chwila. Ile jest kur? Szara, czarna. Mam siedem kur, dwa kur to jest pięć. Nie, bo zapomniałem, jak ja mam kurę. Mam czarną kurę. Mam kurę, a szarą, białą i czarno. Tylko mieszam białą białą. No. Jeszcze ogólnie szukam kury pszenicznej i koguta jakiegoś. Tam pisałem do kilku na Elixie. Zobaczymy, co jeszcze odpiszą. Ogólnie mam nadzieję, że filmiki wam się podobają. Z hodowli. No. Jedno wiadereczko. I drugie wiadereczko. I, i widzimy się przy kurach. Już się zbliżamy. Niesiemy. O. Taką mam zapinkę. Tylko odłożę wiaderko jedno i drugie. Kurka widzę, próba się napić. Taka trochę przepłoszona, wyskakuj no. O, poszła. O matko. Sypiemy jedno wiadereczko. Odkładam. Drugie wiaderko.
I zasypujemy karmidełko. O. I ogólnie, no, tak obowiązki takiego kur to jest takie zwykłe, tylko takie rzeczy, no bo o, muszę im gniazdo jeszcze wyczyścić trochę. Ogólnie planuję im zrobić takie gniazdo. O, takie, o tu wyciąć dziurę i taką, wiecie, takie wewnętrzne gniazdo, żeby było więcej miejsca, ale jeszcze zobaczę. O, jedna kura, druga, trzecia i czwarta. Tobie wszyscy piszą, że to jest kogucik mi, to ten z tyłu. Możecie napisać, jak wy sądzicie jeszcze. No i szukam kurki pszenicznej. Ta kurka się niesła przez jakiś czas, ale przestała się nieść. Jedno jajko też biała zniesła. Jeszcze muszę im to tak jakby zabrać, no bo jest całe brudne. Kogucik. Widzimy się jeszcze przy wieczornym zamykaniu. Teraz właśnie będę włączył światło górą i będzie się paliło tak gdzieś. Jest teraz szesnasta trzydzieści. To będzie tak gdzieś się paliło to w sumie nawet trudno powiedzieć, no ale będzie się paliło jeszcze jakiś czas. Jutro od rana zacznę bud-, znaczy o, to dzisiaj jeszcze zrobię taki deskami dookoła. Od góry będzie ta siatka, co jest. A jutro sobie tą klatkę prze-, przekładam gdzie indziej, tylko muszę sobie jeszcze tutaj posprawdzać trochę coś. Ale no, jeszcze widzimy się, jak zamykam kury. A więc jest już kolejny dzień, a jednak wieczorem nic nie nagrałem. Ale teraz wypuścimy sobie kurki. Tylko się do nich zajrzę. O matko, narobiły do wody. Ale ju-, już widzę, wszystkie czekają. Stopni jest aktualnie w kurniku cztery.
Sorry, tak, ale nie za bardzo da się to pokazać. O, woda w poidle widzę przymarzła trochę, więc w nocy było zimno. Może nie aż bardzo, ale tak tylko lekko przymarzła. Kurki już nie chcą wyjść, dlatego wieszam poidło. O, mam na sprzedaż tą kurkę, kogutka i chyba kupię nowe. Jeszcze parkę albo jeden plus dwa, zobaczę. I no. Mm. To będzie chyba na tyle w tym odcinku. Yy, pamiętajcie o łapce w górze oraz subskrypcji na moim kanale. Zapraszam na kanał Hodowca Miłosz. Czekajcie, bo się męczę, to ją wypuszczę już na dwór. Pierwszą. No to pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji, o komentowaniu. I też nie zapomnijcie zostawić każdy suba i łapkę w górę, ponieważ trzysta su- subskrypcji i jest konkurs. Dlatego też wyczekujcie. Aktualnie jak ja to nagrałem jest około dwieście sześćdziesiąt już. Więc nie najgorszy wynik. Udało wam się dotychczas osiągnąć, więc no, ja nie przedłużam. Do następnego odcinka. Jeszcze raz przedstawię kurki. O! No. Tak się prezentują i cześć.